Nominał milion marek z okresu inflacji, banknot rzadki w stanach bankowych, nawet w stanach trzecich wcale nie tak często notowane, także udało nam się, proszę Państwa, na dziewiątej aukcji katalogowej zebrać parkę, obie odmiany, sześcio i siedmiocyfrowa. Sześciocyfrowa jest zdecydowanie rzadsza. Oba egzemplarze w bardzo dobrych ocenach od P M G, no sześćdziesiąt sześć P Q to już jest rewelacja. Za chwileczkę omówię tutaj te oba stany. Tutaj mamy sześćdziesiąt cztery P Q, także też bardzo solidna nota, aczkolwiek sześciocyfrowy egzemplarz jest, proszę Państwa, według mnie znacznie rzadszy niż siedmiocyfrowy. W przypadku tego banknotu, tego z numeracją siedmiocyfrową, gdzieś ktoś zwrócił uwagę, że tu mam takie jakieś lekkie, lekki mankament. Proszę Państwa, no jest to przybrudzenie. Na, na yy, monitorach jest jeszcze bardziej widoczne, ale proszę Państwa, zasada graderów w P M G, z tego co ja wiem, polega na tym, że no, przybrudzenie czy jakiś taki mankament musi zatrzymać wzrok. To jest tak w dosłownym tłumaczeniu. Czy to przybrudzenie zatrzymuje wzrok? Proszę Państwa, zależy od kąta patrzenia. No, w tym kącie patrzenia no, mój wzrok się nie zatrzymuje. Tutaj gdzieś wiedząc, gdzie to już w tej chwili jest, jestem jakoś niejako ukierunkowany, że jest to przybrudzenie. Ale to jest, proszę Państwa, detal. Także detal, piękny banknot, technicznie znakomity. Też właśnie tutaj warto zwrócić uwagę na znakomitą centryczność awersu, czy tam rewersu względem awersu, czyli oba pole zadrukowane pięknie się pokrywają, także banknot jest bardzo dobrze wydrukowany, szczególnie jak na emisję inflacyjną, która przecież była drukowana w pośpiechu, która przecież no, raczej nie należy do emisji yy, dobrze drukowanej. Zresztą zobaczmy tutaj, zobaczcie Państwo, jaka różnica potrafiła być na banknotach inflacyjnych w, w jakości druku. Piękna, kontrastowa panorama yy, Warszawy. No tutaj już taka troszeczkę niewyraźna. A tu mamy sześćdziesiąt cztery E P Q, a tutaj sześćdziesiąt sześć E P Q. A że no tutaj dla gradera jest to S-made, czyli tak po prostu został ten banknot wydrukowany, więc dla niego to nie ma znaczenia, ale, ale ja Państwu też tu pokazuję, często piszę, że o kontrastowym druku tutaj nie ma w tym jakiegoś, jakiegoś no, no, takiego pisania dla pisania, jest jak najbardziej informacja, którą chcę Państwu przekazać i to właśnie na tym filmie najlepiej to widać, tak? Piękny, kontrastowy druk na bardzo rzadkiej odmianie. Nota sześćdziesiąt cztery P Q. Jeśli mam być szczery, to już mój wzrok się zatrzymał na tej małej plamce foxingu.
No to takie, to jest takie powiedzmy yy, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale ja bym, no może bym przyznał to E P Q, może nie. Ale w każdym razie, no tu mój wzrok się zatrzymał na tym przybrudzeniu na tej sześćdziesiątej szóstej, nie? Ale technicznie oba banknoty są piękne, oba bankowe, oba rzadkie w tych stanach zachowania. No i cóż, no na jednej aukcji okazja, żeby nabyć oba warianty w stanie bankowym i w solidnych, wręcz znakomitych notach gradingowych, to, to już nie lada gratka, także polecam uwadze oba banknoty, bo są bardzo, ale to bardzo y, rzadkie w tym stanie zachowania.